Szanowni Państwo, chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić Państwa do udziału w live streamingu, który odbędzie się siedemnastego marca o godzinie dziewiętnastej trzydzieści i będzie zatytułowany Konsultacja torakochirurgiczna u chorego na P O H P, kiedy jest konieczna i jaki jest jej możliwy wpływ na dalsze postępowanie z chorym. Nasz live streaming będzie podzielony na dwie części. Ja nazywam się Barbara Kuźniar-Kamińska i jestem adiunktem Katedry i Kliniki Pulmonologii, Alergologii i Onkologii Pulmonologicznej i w pierwszej części, która będzie zatytułowana P O H P – terapia bez skalpela, powiem Państwu o ciężkich, tych najcięższych chorych z P O H P, w jaki sposób indywidualizować leczenie i w jaki sposób postępować właśnie z takimi pacjentami.
Z kolei w drugiej części będę mógł Państwu powiedzieć o leczeniu bronchofiberoskopowym oraz o leczeniu operacyjnym aż do przeszczepienia płuc u pacjentów, kiedy leczenie zachowawcze już przestało przynosić jakiekolwiek postępy. Nazywam się Bartosz Kubisa, jestem torakochirurgiem i transplantologiem, kierownikiem zespołu do spraw przeszczepiania płuc w Klinice Chirurgii Klatki Piersiowej i Transplantacji Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie. Serdecznie zapraszam.
Podczas spotkania będziecie Państwo mieli możliwość zadawania pytań, na które oczywiście bardzo czekamy, no i zapraszamy Państwa do aktywnego uczestnictwa.
Chciałem również ze swojej strony podkreślić, że aktywne uczestnictwo jest najważniejsze, a więc pytania na czacie, albo nawet i przerywania w czasie wykładu i zadawanie pytań powoduje to, że ten temat zapadnie nam lepiej w pamięć i przyniesie nam wszystkim więcej korzyści. Serdecznie zapraszam.
Do zobaczenia już siedemnastego marca.